Dzień doberek, dzień doberek. Dzisiaj trochę prac porządkowych. Muszę udrożnić drogi do jazdy na pastwiska, bo po sprzątaniu kwater zostało mi troszeczkę begów z plastikami, śmieciuchami. I czeka to, aż wyjedzie, ale na razie nie ma czasu na to, <clears throat> więc muszę to przewieźć. <laughs> Więc tak naprawdę mógłbym już dawno to wywieźć i nie tracić czasu na to, ale money, money. Jedziemy. Tutaj droga do pastwiska musi być udrożniona. Ach, te moje kwatery słabo rosną, kurde.
Na wykrywacz kłamstw. Mam gwóźdź w bucie. Przesłuchanie by się nie powiodło. I za każdym razem jak wskakiwałem na stopień, się zastanawiałem, o co chodzi. Co mnie tak boli? Mówię, kurde, co ja mam tam za kawałek drewna. A to gwóźdź. O, pięknie, jakby się wbił. Impreza jak byk. O, jedy. Dlatego trzeba mieć porządne buty, a nie jakieś za 25 zł. Jakby ktoś wiedział jakieś fajne buty do gospodarstwa, to poproszę o informację. Kawałek dobrej stali mamy. Wezmę to, potnę na krótsze kawałki. I przyda się może do czegoś. Którą kupiłem w Holandii na licytacji za 125 euro. Miała tu podłogę, płytę, inne rzeczy, ale to już dawno wywaliłem, bo było to mega zaniedbane, ale sama rama, zobaczcie, jaka zdrowa. Czy dużo dałem? Przywiozłem w zasadzie jeszcze za darmo, jak jeździłem. Światła, prąd, wszystko jest. Tabliczkę ma, to jest przyczepka lekka, więc uda się ją zarejestrować w Polsce. Mam nadzieję. No i ona prawdopodobnie będzie mi służyła do transportu wody na pastwiska. 530 kg ładowności ma, no to taki mauzerek 600 litrowy. Może być ciężko. No ale myślę, że <clears throat> tyle to się uda. O Jezu. Trochę podpompowałem, tylko tyle o ile, żeby ją przetransportować. Zobaczymy, jak będzie długo powietrze trzymała. Jak będzie trzymało, to eureka. Chociaż chyba wymienię opony w niej, bo nie chciałbym, żeby po drodze mi strzeliło. No, nawet jest ten nóżka.
Która się oczywiście gnie na wszystkie strony. Zrobimy miejsce na to. A tą przyczepkę to kupiłem w Polsce za 270 zł. Stara przyczepka, jeszcze facet, którego kupiłem, to mówi, że on ze swoim ojcem to cieloki w niej woził. No jak widać, na cieloki idealna. Dobra, odstawiamy to i kończymy sprzątanko i wracam do Eggmobila, bo we wtorek przyjeżdżają kokoszki. Łejedy. O, dobra. Kokoszki przyjeżdżają. Musi być Eggmobil już zrobiony. No, teraz wywinąłem. Kokoszki przyjeżdżają, więc musi być Eggmobil zrobiony. Już do końca. No kurde tej no. Kierowca zawodowy jeździć przyczepką nie umie odpiętą. Dobra. Zapomniałem dodać, dlaczego kupuję te wszystkie przyczepki. Ponieważ model mojego gospodarstwa będzie się opierał na mobilnej infrastrukturze. Praktycznie ile się da, to infrastruktura ma być mobilna, aby była przestawialna, tak jak ta przyczepa, która będzie ubojnią, tak jak ta przyczepa, tak jak ta przyczepa. Każde będzie miało swoje zastosowanie mobilne. O kurde, to jest pęknięte. No to ktoś musiał ładnie ładować w tą przyczepkę. Tak czy inaczej, model regeneratywny Joela Salatina i Perkinsa mi się bardzo spodobał z tego względu, że wszystko jest mobilne. To jest super. A ja jestem po studiach logistycznych, po 15 latach w transporcie. Na początku transport odpadów, logistyka odpadów, potem transport międzynarodowy. Więc się z tym wszystkim bardzo dobrze utożsamiam. Bardzo się mi to spodobało. Ła, ła, ła.
No, Ciluś. Opa. Chodź, wysiadamy. Co, fajnie było?